Na poziomie takim czysto operacyjnym, czyli zaczynając od przychodów i kończąc na zysku EBITDA, te wyniki są lepsze. Przychody wzrosły o dwadzieścia dwa procent, licząc przy założeniu stałego kursu, o jedenaście procent przy porównywalnych, czy warunkach porównywalnych. Wynik EBITDA również jest wyższy niż w zeszłym roku i to są wyniki, czy to są takie czynniki, które mogłyby kurs zwiększyć, zwiększyć wartość obecnego kursu. Natomiast na poziomie wyniku netto ten wynik faktycznie jest gorszy, dlatego wydaje się, że inwestorzy mimo wszystko te wyniki oceniają negatywnie. Natomiast bardzo ważna jest perspektywa oceny tejże spółki. Zarząd podtrzymuje, że chce się dalej rozwijać. Tutaj ten cel pięćset pięćdziesiąt sklepów, otwarcie pięciuset pięćdziesięciu sklepów w bieżącym roku obrotowym jest realny, mimo dość trudnego otoczenia makroekonomicznego, które mamy i wciąż jeszcze prawdopodobnie będziemy mieli.